Wyobraź sobie metal. Prawdopodobnie masz w głowie coś bardzo uporządkowanego. Atomy w równych rzędach, sieć krystaliczna, powtarzalność, symetria. Bo dokładnie tego uczymy się o metalach, że ich właściwości wynikają z uporządkowanej struktury krystalicznej. A teraz wyobraź sobie metal, który nie ma struktury wcale. I nie, że ma inną, albo że ma gorszą, nieuporządkowaną. On faktycznie w ogóle jej nie ma. I tak to wciąż metal, i tak to działa. I tak jest czasem absurdalnie wytrzymały. Dzisiaj mówimy o szkłach metalicznych. Oczywiście małe wtrącenie. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to daj łapkę w górę, daj suba, daj miły komentarz pod tym filmem. Lecimy z materiałem.
Struktura rzeczy.
Zacznijmy od czegoś ważnego. Szkło to nie jest po prostu stała ciecz. To jest ciało stałe amorficzne, czyli takie, w którym atomy są chaotycznie ułożone jak w cieczy, ale zamrożone w miejscu. Normalnie metale podczas krzepnięcia tworzą kryształy. Atom po atomie układa się w regularną siatkę. Ale jeśli schłodzisz stop wystarczająco szybko, atomy nie zdążą znaleźć swoich miejsc. I wtedy dostajesz metal o strukturze przypominającej zamrożoną ciecz. Dlaczego to w ogóle działa? Bo struktura krystaliczna ma swoje wady. I to dosłownie. Metale deformują się dzięki dyslokacjom, czyli takim defektom, przerwom w strukturze, które mogą się przesuwać. Dzięki nim stal można walcować, a aluminium wyginać. Ale to też oznacza, że materiał zaczyna się odkształcać lokalnie. A odkształcenia lokalne to jest dobry początek do uszkodzenia materiału. Szkła metaliczne nie mają dyslokacji, bo nie mają sieci krystalicznej. Więc kiedy działasz na nie siłą, one bardzo długo się jej opierają. Efekt? Bardzo wysoka wytrzymałość. Czasem niemal zbliżona do teoretycznych granic wytrzymałości materiału. Brzmi jak idealny materiał. No nie. Bo brak dyslokacji, brak sieci krystalicznej oznacza brak bezpiecznika. Nie ma mechanizmu powolnego, kontrolowanego odkształcenia.
Zamiast tego pojawiają się pasma ścinania, czyli lokalne strefy, gdzie materiał zaczyna płynąć. I wtedy albo nic się nie dzieje, albo materiał pęka. Bardzo szybko. To tak jak porównanie plasteliny i suchego makaronu. Dlaczego więc w ogóle ktoś się tym interesuje? Bo szkła metaliczne mają zestaw właściwości, który jest bardzo trudny do osiągnięcia klasycznymi metalami. Bardzo wysoka wytrzymałość, bardzo dobra sprężystość, często świetna odporność na zużycie, bardzo dobra odporność korozyjna, a do tego w pewnych temperaturach potrafią zachowywać się jak bardzo gęsta ciecz. I wtedy można je formować jak tworzywo sztuczne, a potem znowu są metalem. Więc gdzie się to stosuje? W miniaturowych elementach maszyn, w sprężynach precyzyjnych, w sprzęcie sportowym, w elektronice, ale tak naprawdę wszędzie tam, gdzie jest potrzebny układ właściwości, wysoka wytrzymałość plus dobra sprężystość plus odporność na ścieranie. Dlaczego więc nie robimy wszystkiego ze szkła metalicznego? No bo produkcja jest bardzo trudna, bo duże elementy ciężko schłodzić tak szybko, żeby nie powstała struktura krystaliczna, że w ogóle potrzebne jest takie bardzo szybkie chłodzenie, bo skład chemiczny musi być idealnie dobrany. Czyli znowu świetne właściwości, ale trudna technologia, więc wysoka cena. I to jest piękny przykład czegoś, co będzie wracać w tej serii. Świetne materiały, ale trudna technologia, więc nie ma nic za darmo. Zawsze jest coś za coś. Ale szkła metaliczne pokazują nam jedną bardzo ważną rzecz. Nie zawsze struktura krystaliczna i uporządkowanie daje najlepsze właściwości. Czasami chaos daje bardzo potężne właściwości. Dziękuję bardzo za oglądanie. Przypominam o subach, o komentarzach i o łapkach w górę. Pozdrawiam.